Targi pracy organizowane są po raz drugi. W tym roku są zorganizowane wraz z Dniami Otwartymi Szkoły. Targi pracy skierowane są do szkół branżowych i do technikum. Natomiast dni otwarte skierowane są dla osób szkół, ponad, szkół podstawowych z różnych tutaj okolic. Dzisiaj witaliśmy pracodawców z naszego rejonu. Było ich dwudziestu dwóch.
Dziękujemy za zaproszenie w, w możliwości brania udziału w tegorocznych targach. Oczywiście promujemy zawód policjanta, przedstawiamy osobom, którzy biorą udział w tych targach, wszystkie niezbędne dokumenty, a, ale także proces rekrutacji do naszej służby. Przedstawiamy możliwości awansu, również informujemy o tym, co możemy zaoferować w naszej komendzie. Każdy z policjantów, którzy, którzy dostaną się do naszej jednostki, mogą rozwijać swoje pasje, jak także podnosić swoje kwalifikacje. Mogą być kierowani na kursy specjalistyczne w zależności od tego, kto w jakiej dziedzinie tutaj wykazuje swoje zaangażowanie.
Oferujemy pracę w, w branży gastronomicznej, mimo że to jest taka branża niszowa, to z kolei y, dla osób, które chcą podjąć pracę w tym zawodzie, jesteśmy atrakcyjnym y, pracodawcą. Zatrudniamy osoby y, dość dużo, y, wiele osób pracuje u nas ponad dwadzieścia lat, także no, dołączcie do najlepszych.
Serdecznie zapraszamy wszystkich Państwa do uczestnictwa w naszych usługach w Urzędzie Pracy. Mamy do zaoferowania mnóstwo usług. Bony szkoleniowe, bony starzeniowe, bony na zasiedlenie, prace interwencyjne, dotacje na działalności gospodarcze, pośrednictwo, doradztwo zawodowe. Zapraszamy nie tylko młodych, ale również ludzi po pięćdziesiątce, po trzydziestym roku życia do skorzystania z naszych usług. Mam nadzieję, że na rynku pracy znajdą się odpowiednie oferty i usługi dla Państwa, w zależności od potrzeb oczywiście.
Prezentuję tu dzisiaj dwie firmy, firmę Agrecol, firmę Madonis. Firma Agrecol znana tu w regionie od trzydziestu kilku lat, produkuje nawozy, środki ochrony roślin. No i ten proces tak wygląda, że produkujemy od samej bazy po konfekcję, po dystrybucję, po eksport, więc podobnie jest w firmie Madonis. Madonis produkuje z kolei kosmetyki, chemię gospodarczą, kapsułki do prania, inne środki czystości. Tak samo, od produkcji, konfekcji, poprzez dystrybucję, eksport. W związku z tym ten zakres e, oferowanych stanowisk jest bardzo szeroki.
Wszystkich zapraszamy młodocianych, którzy kończą podstawówkę, żeby zgłosili się do cechu. Mamy mnóstwo zawodów do wybrania, w zależności kto, kogo co interesuje. Są to fryzjerzy, tapicerzy, mechanicy samochodowi, elektrycy i wiele, wiele innych zawodów. Także zapraszamy do nas, spisujemy umowy z pracodawcą i to są już młodociani pracownicy, którzy pracują na takich warunkach jak my.
Oferujemy wszelką pracę, praktycznie można powiedzieć, że w każdej dziedzinie nam brakuje ludzi. Począwszy od handlu, marketingu, poprzez warsztat, czyli zawody techniczne, automatyków, elektryków, informatyków i na samym końcu ludzi produkcyjnych po prostu, którzy by umieli stanąć na linii produkcyjnej do pracy w przemyśle spożywczym po prostu.
Wiemy, współpracujecie z całą Europą i nie tylko, tak więc te możliwości rozwoju, pewnie awansu są dość duże.
Tak jest, bardzo duże. Pracujemy w całej Europie. Nasz, nasz produkt jest w całej Europie, począwszy od Hiszpanii po wschód. E, także rozwijamy się, idziemy do przodu i potrzebujemy ludzi do pracy.
Prezentuję dwie firmy, firmę Benix i firmę Livello. Jesteśmy tutaj e, zaproszeni przez panią dyrektor do szkoły w Wieruszowie. Chcieliśmy zaprezentować i siebie, i swoją firmę, jak również zawody, które potencjalnie będą dla nas niezbędne do tego, żeby e, firmę, którą rozbudowujemy w Livello, wyposażyć w, w doskonałą kadrę, która będzie potrafiła obsługiwać maszyny, będzie umiała obsługiwać urządzenia, więc chcemy tą ofertę tutaj przedstawić młodym ludziom, porozmawiać z nimi, wytłumaczyć, czego będziemy oczekiwali. Pojawiają się pytania ze strony młodych ludzi, co firma jest im w stanie zaoferować, więc ja to pytanie odwracam w drugą stronę, co ty, młody człowieku, jesteś w stanie zaoferować firmę, a ja ci mówię, jakie będziemy mieli oczekiwania. Stąd jakby to spotkanie, żeby troszeczkę powiedzieć od strony pracodawcy, a nie tylko ze strony nauczycieli czy, czy tutaj starszych osób, które się młodzieżą opiekują.
Nie kusimy, my mamy bardzo konkretną ofertę, em, zarówno dla młodzieży szkoły podstawowej, ale też dla absolwentów przyszłych. Jako nauczyciel mogę powiedzieć, że takim znakiem naszych czasów, w sytuacji, kiedy w czasie reformy bardzo młodzi ludzie przychodzą do zawodu, okazuje się, że nie wszyscy dokonują właściwego wyboru. Więc dzisiaj jest takie fajne zderzenie, bo z jednej strony szkoła podstawowa, która troszkę tutaj zastanawia się ciągle jeszcze, chociaż ten wybór już tuż, tuż. Natomiast przychodzą absolwenci i tak jak mówię, my nie kusimy, my mamy konkretną ofertę dla młodych osób i co ciekawe, podchodzą do nas zarówno mechatronicy, którzy mogliby się jak najbardziej odnaleźć w obsłudze maszyn, robotów, obrabiarek C N C. Przychodzą budowlańcy, a więc umysły techniczne i tak naprawdę mamy propozycję pracy dla każdego. Także ci wszyscy, którzy nie mają pomysłu, niech przyjdą do nas, bo my pomysł mamy naprawdę na nich bardzo dobry.
Środowiska, ale jest możliwość.
Na pewno rozwój, bo, bo e, z- w programowaniu jest tak, że musimy e, co chwilę rozwiązywać e, nowe zadania i tak naprawdę e, jest to podejście, które e, daje nam e, co chwilę coś nowego i, i e, nowe, mo- możemy odkrywać nowe obszary, że tak powiem, e, w wielu dziedzinach.
Oferujemy pracownikom młodocianym dwa kierunki, stolarza i elektryka. Oferujemy całą bazę e, funduszu socjalnego, dodatkowe benefity. E, Przede wszystkim jest to, e, jeśli chodzi o pracę elektryka, e, praca pod dachem, gdzie jest bezpiecznie. E, Zachęcamy wszystkich młodych e, do przesyłania e, swojej oferty C V na adres mailowy rekrutacja em, I M S Helvetia, małpa I M S Helvetia. Także zapraszamy wszystkich młodych, e, do tego, aby składali swoje C V. Mają jeszcze czas, e, jeśli chodzi o ósme klasy. Natomiast osoby, które kończą, e, technikum, e, liceum ekonomiczne, to zapraszamy do składania C V ofert pracy.
Niedawno otworzyliśmy zakład w Nowym Ochędzynie. Tam zatrudniamy wielu operatorów maszyn, na pakowaniu pracowników, na magazynie, również jest, mamy biurowiec tam. I stąd propozycja i pomysł pojawienia się właśnie na targach, żeby ściągnąć do siebie młodzież. Także zapraszamy chętne osoby, które chciałyby u nas spróbować swoich sił. Jak tylko będziemy szukać, zapraszamy, przychodźcie, pytajcie śmiało i zatrudnimy was.
Oferujemy pracę, jeżeli chodzi o spawaczy, ślusarzy, jak i powiedzmy sobie potrzebujemy ludzi do pracy w budownictwie, czyli, czyli ekipy montażowe, tak? Głównie, głównie te trzy takie kategorie.
Czym zajmujecie się na co dzień?
Zajmujemy się produkcją hal łukowych, hal dwuspadowych, produkcja i montaż.
Przede wszystkim trzeba mieć chęci. Jak są chęci, to każdy może zostać żołnierzem. Złożyć u nas w Wojskowym Centrum Rekrutacji w Sieradzu wniosek.
Wniosek do tego ksero ostatniego szkoły podstawowej, średniej, wyższej i ksero dowodu osobistego. No i wtedy od nas y, pracownicy obsłużą i powie, po, doradzą, gdzie można iść, gdzie są najbliższe szkolenia. Y, okres podstawowy dwadzieścia osiem dni, później okres szkolenia specjalistyczne jedenaście miesięcy.
Młodzież y, mocno dopytuje tutaj o te warunki służby.
Tak, bardzo mocno. Duże zainteresowanie, bardzo duże zainteresowanie tu jest uczelniami wojskowymi. Y, Dużo już złożyło albo zamierza w tym tygodniu złożyć dokumenty na uczelnie wojskowe.
My przede wszystkim oferujemy do degustacji takie małe kanapeczki bankietowe, które by mogły smakiem przyciągnąć, jak mówią, przez żołądek do serca. Przyciągamy smakiem młodych ludzi, którzy by też chcieli pracować w tym zawodzie gastronoma. Jest to specyficzna praca, ponieważ głównie obciążona jest weekendami. No, w ciągu tygodnia jest mniejsze obłożenie, ale też wymaga pracy też ludzkiej, bym powiedziała. Więc no my przyciągamy przede wszystkim taką stabilnością, łagodnym podejściem, bezstresowym zachowaniem w stosunku do młodych ludzi. No i oczywiście chęcią pracy, no bo bez chęci pracy nie będzie też zaangażowania. Możemy chcieć, ale jak ktoś nie będzie mógł lub chciał, to też nie osiągniemy celu.
Zajmujemy się produkcją skarpet, rajstop oraz mebli tapicerowanych. No i potrzebujemy pracowników właśnie do obsługi maszyn dziewiarskich, na tapicernię, jako tapicerów, szwaczki do pakowania, do piankowania gdzieś. No i w sumie tyle.
W tym właśnie pomijając przemysł meblarski, bo u nas tego jest od liku, jako przemysł dziewiarski, no to jest tutaj niszowy, prawda, produkt, ponieważ takich firm w regionie no jest bardzo niewiele albo jesteście jedyni praktycznie.
Przemysł dziewiarski gdzieś tam jest bardziej rozwinięty w okolicach Łodzi. My od tego zaczynaliśmy w sumie swoją przygodę z biznesem. I po prostu gdzieś to jest nasze takie dziecko, z którego narodziły się później późniejsze biznesy typu właśnie przemysł meblowy.
W tym momencie szukamy do pracy elektryków, mechatroników i na tym chcielibyśmy się głównie skupić. Wchodzimy z nową inicjatywą, żeby prowadzić również praktyki dla uczniów Staszica, żebyśmy mogli rozwijać i poszukiwać nowych pracowników. Rekrutacja jest u nas bardzo uproszczona, wystarczy krótka rozmowa wstępna i tak naprawdę początek naszej współpracy uważam, że już jest rozpoczęty.
Generalnie jesteśmy producentem mebli na wymiar, tak jak widać, i no też poszukujemy uczni, tak, do nauki takiego praktycznego zawodu.
Generalnie przyszłościowy kierunek, myślę, nawet jakby ktoś chciał, nie wiem, w przyszłości otworzyć własną firmę, no to myślę, że zdobędzie duże doświadczenie u nas.
No, rynek jest bardzo chłonny, dziś raczej mało kto kupuje gotowe kuchnie, a właśnie takie typowo skrojone na miarę.
No tak, ma pan tu w stu procentach rację. No, dzisiaj klient jest bardzo indywidualny, ma swoje no, potrzeby indywidualne, tak, gdzie, gdzie to trzeba dopasować, skroić na miarę.